Cześć! Z tej strony Kamil i kanał Klocki Kamila. W tym roku Wielkanoc jest inna niż zazwyczaj. Koronawirus trochę popsuł plany ludziom i tradycyjnego koszyczka ze święconką nie ma, więc przygotowałem koszyczek w wersji Lego. Jest to moja propozycja koszyczka na konkurs, który organizuje Pudi Ninja z wydawnictwem Ameet. Także jak widzicie, koszyczek jest standardowy. Nie robiłem go z Lego, żeby zachować trochę tradycyjnego klimatu. Jedyne co, to zamiast jakimiś zielonymi gałązkami udekorowałem go liśćmi oraz do których przypiąłem takie różne kolorowe kwiaty. Jeśli chodzi o zawartość, to w koszyczku mamy typowe pokarmy, które zawsze w Wielką Sobotę święciliśmy w kościele oraz kilka wielkanocnych akcentów. To tak, mamy tutaj pierwszą pisankę, tak ona wygląda. Tutaj jest druga oraz ostatnia trzecia. Takie wesołe, kolorowe jajeczka muszą być w każdym koszyczku, bo to podstawa właśnie świeconki. Święconki. Tutaj mamy kawałek chleba, zbudowałem go z takich piaskowych klocków i, oraz brązowych. No i to, co też musicie znaleźć w koszyczku, czyli kawałek ciasta. Ja mam akurat truskawkowe. W środku mamy też taką solniczkę oraz kiełbaskę. I to wszystko, jeśli chodzi o zawartość koszyczka z tych pokarmów. Pokażę Wam też jeszcze ozdoby, które najbardziej kojarzą się ze świętami. Pierwsza ozdoba to wielkanocny króliczek z białych i różowych klocków Lego. Druga ozdoba to baranek, który też jest najlepiej kojarzony z Wielkanocą. To prosta czarno-biała konstrukcja.
I ostatnia ozdoba to taka żółta kaczuszka czy żółty kurczaczek, co kto woli. Tak prezentuje się cała zawartość mojego koszyczka wielkanocnego w wersji Lego. Dajcie znać, jak Wam się spodobał i czy Wy też robicie wielkanocne ozdoby z Lego. Życzę Wam na koniec zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, smacznego jajka i mokrego śmigusa tyngusa. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!